Wkrótce możemy być świadkami absolutnie najciekawszego transferu w ostatnich lat w polskiej piłce, a więc Afimico Pululu być może dołączy tego okna do Lecha Poznań. Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym materiale transferowym. Dziś pogadamy sobie o tym, o czym mówi się najmocniej w kontekście przenosin w polskiej piłce, a więc Afimico Pululu, zdaniem polskich mediów, łączony z Kolejorzem. Czy ten transfer jest opłacalny z perspektywy Jagi? Jak to wygląda też z perspektywy samego Lecha Poznań? Słówko na temat kontuzji w zespole trenera Nielsa Fredriksena. No i też takie szersze spojrzenie w ogóle na cały nasz rynek wewnętrzny pod kątem mocnych, dużych transferów, ponieważ jeżeli to się sfinalizuje i faktycznie tego lata Afimico Pululu zasili klub mistrza Polski, to będziemy mówili o absolutnie hitowej, transferowej bombie w polskiej piłce. Zanim jednak rozpoczniemy i wejdziemy sobie w ten transferowy klimat, serdeczna prośba o dołączenie do naszej piłkarskiej społeczności. E, przypominam cały czas, że do końca sierpnia walczymy, żeby wbić czterdzieści tysięcy subów, także moi drodzy, wielka prośba do Was o zostawienie łapki w górze pod filmem, ale przede wszystkim zostawienie subskrypcji kanału, plus też odsyłam oczywiście do innych formatów i zachęcam serdecznie do wsparcia mojej twórczości poprzez platformę Tipply, Patronite czy też wirtualne postawienie kawki. Teraz z kolei już pełny fokus na głównym temacie, więc Afimico Pululu, jak podaje portal goal kropka p l, potem gdzieś informują też i doprecyzowują meczyki, niebawem może odejść z Jagiellonii Białystok. Jak sam Ziemowit Deptuła, więc prezes Jagi informuje, to może być ostatnia okazja na sprzedaż Pululu i na jakiś zarobek za napastnika, ponieważ fakty są takie, że Pululu ma kontrakt tylko do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i wydaje się, że raczej niemożliwe będzie przedłużenie tej umowy, a więc rzeczywiście dla samej Jagiellonii no to jest taki ostatni dzwonek, by cokolwiek na Pululu zarobić. Od dłuższego czasu, jeszcze nawet podczas tej zimowej przerwy, ja zresztą nagrałem w sprawie Pululu osobne materiały, mówiło się o jego odejściu, o kilku fajnych ofertach, no przede wszystkim kierunki włoskie, pojawiały się też tureckie, ostatnio ponoć ofertę za Pululu złożył węgierski Ferencvaros, natomiast to po pierwsze były albo kierunki, które nie do końca odpowiadały Pululu, albo też nie zgadzała się kwota, albo raczej do finalizacji było daleko, no i w każdym razie Pululu w Jagiellonii został. Rozpoczął sezon, zaczął znów strzelać, no tylko w tym sezonie ma na koncie sześć goli w ośmiu meczach, licząc ligę, a także europejskie puchary, także widać, że cały czas jest w gazie, jest w formie. Natomiast pod koniec tego okienka okazało się, że może barwy klubowe zmienić, natomiast zostać cały czas w Polsce, zostając nowym zawodnikiem Kolejorza. Z perspektywy mistrza Polski myślę, że od tego możemy zacząć. To byłby transfer no, absolutnie wybitny, biorąc pod uwagę, że to jest zawodnik, który ligę zna, który wypromował się w europejskich pucharach i pokazał, że no, jest w stanie grać pod dużą presją. Po drugie też to byłaby taka reakcja całego pionu sportowego Lecha Poznań na szereg kontuzji, bo nie ma co ukrywać, że no, ma trudność Niels Frederiksen w konstrukcji składu, Biorąc pod uwagę nieobecność Patryka Wolemorka, Daniela Hakansa, do tego też Aliego Golizadeha, plus też, że nie każdy nowy zawodnik natychmiast się wkomponował, no i generalnie Lech ma teraz gigantyczny problem, możemy to definiować jako takie czarne chmury, które wiszą nad Bułgarską, gdyż ta lista kontuzjowanych zawodników jest duża, a Lech przy tym gra naprawdę słabą piłkę. Mówię o remisie z Koroną Kielce, czy przede wszystkim tym blamażu i kompromitacji w ramach czwartej rundy eliminacji Ligi Europy, kiedy Lech wysoko poległ z belgijskim Genkiem. Natomiast taki transfer Pululu z pewnością gdzieś zadowoliłby kibiców Kolejorza, byłby takim pewnie tematem zastępczym. Jednocześnie też dałby bardzo dużo Lechowi w ofensywie. Już można sobie wizualizować ten duet napastników Mikael Ishak, Afimico Pululu. Po drugie też, no z pewnością Lech podszedłby do tematu przyszłościowo, bo nie ma co ukrywać, że Mikael Ishak jest już zawodnikiem wiekowym, a więc takie ściągnięcie Pululu, który w perspektywie jednego czy też dwóch sezonów byłby topowym napastnikiem, też gwiazdą Kolejorza, byłby gdzieś fajną reakcją na przyszłość, ponieważ wydaje mi się, że Mikael Ishak może wypełnić kontrakt z Lechem do czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego, potem poszuka nowych wyzwań, najprawdopodobniej trafiając do jakiejś ligi egzotycznej i łapiąc taki ostatni duży kontrakt w swojej karierze. Natomiast sam Pululu byłby taką gwiazdą w Lechu na lata, jeżeli oczywiście by się sprawdził i jeżeli oczywiście by się wkomponował w pomysł trenera Frederiksena. Natomiast wydaje mi się, że Pululu jako piłkarz absolutnie gdzieś świadomy, mądry taktycznie, nie miałby żadnego problemu, żeby znaleźć odpowiedni gdzieś taki tutaj, powiedziałbym, balans i zrozumieć tę piłkę trenera Frederiksena. Oczywiście wiadomo, że on w Jagiellonii gra jako dziewiątka, często też schodzi na pozycję numer dziesięć. Tutaj najprawdopodobniej ta formacja w Lechu byłaby inna, gdyż na pozycji numer dziewięć występuje Król Poznania, więc Mikael Ishak, natomiast no gdzieś taka pozycja numer dziesięć dla Pululu też byłaby pewnie ok, biorąc pod uwagę, że no bez pewnie większych problemów sam Pululu by sobie z taką pozycją poradził. Jednocześnie też no to byłby atak marzeń, atak, który siałby spustoszenie w polskiej lidze, czy też w europejskich pucharach. Jeżeli chodzi o taki background tego transferu, to portal Goal, a także Meczyki informują, że tutaj doszłoby też do ciekawej wymiany, ponieważ do Białegostoku z Poznania powędrował Filip Szymczak w ramach pewnej rekompensaty, plus też no Lech musiałby słono do tej transakcji dopłacić. Natomiast perspektywy też samego Pululu i jego jakości, tyle on może dać, ta kwota, która się pojawia w mediach, a więc około dwa miliony euro, no to też nie są jakieś gigantyczne pieniądze, biorąc pod uwagę, że to jest zawodnik, który ligę zna, który strzela jak na zawołanie i który ma na koncie ponad czterdzieści goli w blisko stu meczach w koszulce Jagiellonii. Z perspektywy samego Szymczaka wydaje mi się, że to też byłby taki deal dobry, ponieważ warto tylko spojrzeć na przykład na Dawida Drachala, który się rozwija pod skrzydłami trenera Siemieńca. Jestem przekonany, że otrzymałby zaufanie Szymczak w zespole Jagi i kto wie, być może w perspektywie dwóch, trzech lat to byłby też piłkarz, który na przykład łapałby się do pierwszej reprezentacji Polski. No nie ma co ukrywać, że trener Siemieniec ma patent na wielu młodych zawodników i często też pod jego wodzą stają się oni najlepszą wersją siebie. Teraz jednak trzeba pomówić o perspektywie samej Jagiellonii, ponieważ mi się wydaje, że ten transfer nie jest w ogóle Jagiellonii potrzebny i prędzej wydaje mi się, że Jaga mogłaby zyskać na tym, gdyby Pululu zatrzymała, a ten odszedłby latem, już po wygaśnięciu umowy, natomiast wiadomo, że wtedy klub z Białegostoku nic by nie zarobił. Wspomniane słowa prezesa Deptuły w, dla Przeglądu Sportowego, który mówił, że to jest ostatni moment, żeby na Pululu zarobić, wydaje mi się, że mogą być takim troszkę tematem zastępczym i ściągnięciem uwagi właśnie na Jagiellonię, ponieważ być może, no my nie znamy detali i szczegółów, być może sam Pululu naciska na transfer, komunikuje, że chce odejść, ponieważ przypominam sobie takie słowa Afimico Pululu kilka tygodni temu w rozmowie z Polsatem Sport, który pytano o przyszłość i ewentualne dołączenie do któregoś z polskich klubów, powiedział mniej więcej tak, że do Legii nie pójdzie, że do Legii w, w życiu by nie poszedł, natomiast jeżeli miałby zmienić barwy klubowe i grać w jakimś innym polskim klubie, to byłby to Lech Poznań. Nie wiem, czy jest oczarowany wizją fajnego stadionu, dużej bazy kibiców, czy generalnie ta piłka mu leży. Natomiast wydaje się też, tak troszkę łącząc kropki, że no gdzieś sam Pululu być może jest entuzjastą tego ruchu i kto wie, być może to od niego wyszło, że chce tego lata odejść do zespołu mistrza Polski. Natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, no z perspektywy samej Jagi ja tego ruchu nie rozumiem, mając gdzieś teoretycznie na stole być może oferty podobne z lig zagranicznych, ponieważ dla mnie w, uważam, że Pululu miałby takie realne wyzwanie w postaci odejścia do ligi zagranicznej, być może ligi konkurencyjnej do polskiej, żeby gdzieś, no znów tutaj powiedziałem, eksplorował nową ligę, być może grał w europejskich pucharach, a taki transfer do Kolejorza nie wiem, czy byłby dla niego dużym wyzwaniem i takim realnym krokiem naprzód. No chyba że byłby skuszony wizją, poza oczywiście aspektem finansowym, wizją w byciu absolutnie gwiazdą numer jeden, kiedy już z tej sceny poznańskiej zejdzie Mikael Ishak. To się może wydarzyć z perspektywy najbliższych kilkunastu miesięcy, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, no Ishak już jest zawodnikiem wiekowym, plus też no Pululu może zaoferować troszkę więcej, jeżeli chodzi chociażby o akcje kombinacyjne na małej przestrzeni. Poza tym, że on jest genialnym egzekutorem czy finisherem, no to jednak kapitalnie też się czuje jako rozgrywający, czy jako playmaker. Teraz warto spojrzeć na sytuację samego Lecha i omówić transfery mistrza Polski tego lata, gdyż sporo się dzieje, wielu zawodników przyszło i wielu też odeszło. Zacznijmy sobie od tych nowych twarzy, a więc jak w tej chwili widzicie, to są gracze, którzy trafili na bułgarską tego lata i naprawdę jest tego mnóstwo. Natomiast pytanie też takie, powiedziałbym, fundamentalne, ilu jest zawodników, którzy realnie podnieśli poziom, no i sprawili też, że Lech jest lepszym zespołem niż był w tamtym sezonie. Natomiast od początku, gdyż jeżeli chodzi o te transfery przychodzące, to jest przede wszystkim Mateusz Skrzypczak, który póki co się nie sprawdza i naprawdę słaby czas za byłym zawodnikiem Jagi. Do tego też Leo Bengtsson, moim zdaniem najlepszy transfer Kolejorza tego lata, zapłacone za skrzydłowego osiemset tysięcy euro, za Skrzypczaka sto tysięcy więcej. Do tego też João Moutinho, więc podstawowy lewobrońca, który został ściągnięty z Spezii, natomiast też no, wypromował się w Jagiellonii i z uwagi na jego występy dla Jagi Został pozyskany przez zespół Kolejorza, do tego też Pablo Rodriguez, który był taką reakcją na odejście Afonso Sousy, pozyskanie też Roberta Gumnego, Luisa Palmy czy też Timothy'ego Oumy. No ta ostatnia dwójka oczywiście trafiła do Lecha na zasadzie wypożyczenia i to też były gdzieś takie odpowiedzi na tę słabą sytuację zdrowotną. No nie ma co do tego wątpliwości, że na przykład taki Timothy Ouma ściągnięty na wypożyczenie ze Slavii Praga nigdy by do Poznania nie trafił, gdyby nie kontuzja Radosława Murawskiego. Teraz z kolei warto popatrzeć na transfery wychodzące, a więc kto Kolejorz tego lata opuścił i tutaj poza Afonso Sousą nie mówimy o żadnej kluczowej postaci, co też jest być może budujące, albo nawet nie być może, tylko na pewno, że Lech no, teoretycznie się nie osłabił, no ale z drugiej strony patrząc na to wszystko szerzej, biorąc pod uwagę przede wszystkim kontuzję, no jednak Lech jest zdecydowanie słabszą drużyną niż był kilkanaście miesięcy temu. Natomiast jeżeli chodzi o fakty, no to jak w tej chwili widzicie, to są transfery wychodzące, wspomniany już Afonso Sousa, który trafił do Samsunsporu i który generalnie no brzydko się pożegnał z Lechem, e, chociaż oczywiście mamy w głowie tę jego kapitalną przygodę w Kolejorzu, spuentowaną Mistrzostwem Polski. Do tego też sprzedany Maksymilian Pingot do Górnika Zabrze, e, mamy też odejście Filipa Bednarka, Dino Hoticza, Filipa Dagerstråla, no i skończyły się wypożyczenia Rasmusa Carstensena, czy też Mario Gonzaleza. Być może poza Sousą, no też można troszkę tęsknić za Rasmusem Carstensenem, który wkomponował się w kapitalnie, potrafił też wygryźć, co było absolutnie nieoczywiste, Joela Pereira, natomiast z drugiej strony jakby wiadomo było, że najprawdopodobniej oczywiście ten deal potrwa tylko kilka miesięcy, gdyż on przychodził z taką myślą, żeby Lecha wzmocnić tylko na krótki okres, był wypożyczony, żeby pomóc drużynie osiągnąć Mistrzostwo Polski. Do tego też tak mówiąc bardzo brzydko, no raczej Lech tę kadrę czyścił, bo to był Filip Dagerstråle, który odszedł, który miał wiecznie urazy, czy na przykład Dino Hotic, na którego nie miał specjalnie pomysłu Niels Frederiksen i który nie ukrywał, że Bośniak do jego koncepcji nie pasuje. Dyskusja na temat tego transferu Afimico Pululu z Jagiellonii Białystok do Lecha Poznań jest o tyle ciekawa, że mówimy tutaj o prawdziwej transferowej bombie, nie tylko z perspektywy sportowej, ale też finansowej, ponieważ nigdy dotąd żaden polski klub nie zapłacił innemu polskiemu klubowi około dwóch milionów euro. O takich kwotach mówimy w kontekście transferu Pululu. Warto więc zerknąć szerzej na największe transfery wewnętrzne w historii polskiej ligi. Jak w tej chwili widzicie, to jest naprawdę niezwykłe, ponieważ na koniec tej listy to są naprawdę transfery, powiedziałbym, prastare, takie oldschoolowe, dotykamy tutaj nawet lat dziewięćdziesiątych. Natomiast zanim do tego przejdziemy, tylko warto zerknąć od początku na te największe ruchy na przestrzeni w ostatnich lat, bo to jest przede wszystkim transfer Tomasza Pieńki, który zamienił Zagłębie Lubin na Raków Częstochowa i który też dosyć płynnie i gładko wkomponował się w ten zespół trenera Marka Papszuna. Zresztą ostatnio Pieńko strzelił gola w tym meczu z Ardą w walce o fazę ligową Ligi Konferencji. To też są podobne pieniądze, które zapłacił Widzew Łódź za Mariusza Fornalczyka i chyba który już powoli może tych, tego żałować, natomiast być może Fornal się rozegra. W każdym razie to było półtora miliona euro wyłożone za skrzydłowego. Do tego też Bartosz Slisz, który licząc oczywiście wszystkie bonusy, trafił z Zagłębia Lubin do Legii Warszawa za półtora miliona euro zimą dwa tysiące dwudziestego roku. Podobna też kasa, którą wyłożyli wojskowi za Ilię Szkurina kilka miesięcy temu, kiedy pozyskali go ze Stali Mielec. John Yeboah to też był mocny ruch Taki też wtedy sygnał z uwagi na tę kontuzję Iwiego Lopeza i pozyskany właśnie Bołach ze Śląska do mistrzowskiego wtedy Rakowa Częstochowa, czy mniejsze pieniądze wyłożone przez Raków za Patryka Makucha, czy też Michaela Ameyaw. No widać jak na dłoni przede wszystkim, że tutaj Raków jest mistrzem tych transferów wewnętrznych. Oczywiście nie każdy ruch się sprawdza w dłuższej perspektywie, natomiast wydaje mi się, że już możemy powiedzieć, że Pięko czy Ameyaw to będą ruchy, które no gdzieś się Rakowowi opłacą i być może też Raków w szerszej perspektywie na tych zawodnikach jeszcze zarobi. Natomiast jeżeli chodzi o te transfery oldschoolowe, to muszę powiedzieć, że naprawdę się mocno zdziwiłem, biorąc pod uwagę to, jak jednak małopolskie kluby płacą za zawodników z polskiej ligi, że jednak te transfery wewnętrzne to nie jest taka oczywistość i taka, powiedziałem, historia normalna, gdyż jak spojrzymy sobie na takie top dziesięć, top piętnaście, no to jednak będą takie ruchy jak Kamil Kosowski, czy też Maciej Żurawski, pozyskani przez Wisłę Kraków, no jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, a więc absolutny old school, biorąc też pod uwagę, no gdzieś powiedziałem, zmianę sytuacji finansowej w Polsce, w tę inflację, która cały czas idzie do przodu, natomiast no, cały czas to pokazuje, jakie to były wtedy mocne ruchy, w zasadzie nawet gigantyczne, biorąc pod uwagę, że to były kwoty w wysokości miliona euro, które płaciła wtedy Biała Gwiazda za topowych zawodników w Ekstraklasie. Zobaczymy, jak będzie za Afimico Pululu. Ja jestem bardzo ciekaw, co się może wydarzyć. Powiedziałbym, że jestem nawet entuzjastą tego ruchu, natomiast troszkę cały czas nie rozumiem Jagiellonii. I być może wydaje mi się, że taki jedyny sensowny argument no jest jednak taki, że na ten transfer naciska sam Afimico Pululu, który być może stwierdził, że po tych dwóch latach spędzonych w Jagiellonii chciałby się rozwinąć, chciałby grać o coś większego, natomiast z drugiej strony no nie wiem cały czas, czy takim realnym krokiem do przodu, takim wyzwaniem byłby dla niego transfer do Kolejorza. Natomiast z perspektywy samego Lecha, no trzeba tutaj przyklasnąć, bo jeżeli ten ruch się zmaterializuje, to będzie prawdziwe mistrzostwo i myślę, że też kibice troszkę się uspokoją, ponieważ teraz atmosfera w Poznaniu jest bardzo nerwowa z uwagi na te słabe wyniki w lidze, plus jednak na ten blamaż w rywalizacji z Genkiem. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Bardzo dziękuję za uwagę, oczywiście odsyłam do innych formatów. Pozdrawiam i do zobaczenia.